Wyobraź sobie, że w twoim mieście mieszka bogini miłości, Bóg burz i twój sąsiad. Jest jednocześnie kapłanem. Brzmi szalenie? Witaj w świecie Sumerów. Sumerowie mieli bogów na każdą okazję, od pogody po miłość. To nie wszystko. Wierzyli, że bogowie naprawdę z nimi żyją. Zigguraty, wielkie schodkowe budowle, to były nie tylko świątynie, ale i domy bogów. Wyobraź sobie taki apartament. Bogowie czasem schodzili na ziemię, by sprawdzić, co robią ludzie. Taka inspekcja z boskiego urzędu. Kapłani byli pośrednikami między ludźmi a bogami. Ich praca? Pisanie, modlitwy i organizacja imprez ku czci bogów. Wyobraź sobie, że twoim sąsiadem jest Bóg burzy, a ty musisz znosić jego nocne grzmoty. Tak wyglądało życie w Uruk. Chcesz poznać więcej boskich tajemnic? Subskrybuj Sekrety Historii Opowieści. Z nami historia nigdy nie jest nudna. Wpadaj na YouTube'a.